Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego prezentuje TyfloPodcast.
Wtorek, jedenasty dzień lipca dwa tysiące siedemnastego roku w kalendarzu. Witam bardzo serdecznie. Przy mikrofonie Michał Dziwisz. Rozpoczynamy kolejne spotkanie na antenie Tyfloradia na żywo, a po drugiej stronie mój dzisiejszy gość Robert Łabędzki. Witaj, Robercie.
No to już taki troszkę bywalec, troszkę stały.
No, bywalec, bywalec.
Co jakiś czas się tu zjawiam.
Ale dobrze, bo ty zawsze ze sobą coś do tego naszego wirtualnego radiowego studia przyniesiesz interesującego.
Witam Państwa bardzo serdecznie. A coś przywlokę. Coś, coś tutaj.
A dziś trzy urządzenia.
Urządzenia jedno polskie i dwa zagraniczne. Od którego zaczynamy?
A no to może co? To może tak patriotycznie. Yy, od polskiego zacznijmy.
Patriotycznie. Polskie urządzenie. Słuchajcie, dzisiaj y, oczywiście, y, jakby już powiedzieć, to jest mój konik troszkę, zegary. Zegary i kolejne rzeczy, które są dla mm, niewidomych y, dostępne. I urządzenie, mm, które nazywa się T K zero zero dziewięćset trzy, wyprodukowane przez, y, w Chinach oczywiście, ale sygnowane firmą Lumen, naszą polską Lumen Michał Kijewski, y, znajdującą się w Warszawie, bodajże przy ulicy Czerskiej. Urządzenie kosztuje, mówię już od razu, siedemdziesiąt pięć złotych. Jest ono w takim oto pudełku, takim płaskim, od, od góry otwieranym. W środku znajdujemy zapakowaną w piankę, w piankę, nie w urządzenie bąbelkowe, urządzenie i instrukcję obsługi w języku polskim. Przy czym mówię od razu, instrukcja jest do dwóch typów budzików, T K zero zero dziewięćset osiem, T K dziewięćset trzy. Czym się różni jeden od drugiego? A mianowicie tym, że jeden, jedno z urządzeń ma regulację głośności, a drugie nie. To, które trafiło do nas, nie ma regulacji głośności, jest urządzeniem tańszym. Urządzenie T K zero zero dziewięćset osiem kosztuje siedemdziesiąt, bodajże chyba osiem złotych albo siedemdziesiąt dziewięć, to kosztuje siedemdziesiąt pięć. Co mogę powiedzieć o tym urządzeniu? Jest to urządzenie płaskie. No, płaskie. Nie wiem, czy Państwo widzieli kiedyś lampę ogrodową. Taką lampkę L E D. Może być ogrodowa albo taka stawiana na, na biurko. Taka lampka L E D. Bo to urządzenie, powiem, nie ma wyświetlacza.
Czyli przyda się przede wszystkim nam, no chyba że ktoś jest z domowników przyzwyczajony do tego, żeby mu zegar oznajmiał głosem.
A tutaj, a tutaj powiem tak, zaskoczę cię trochę, bo komentarze moich domowników były nieco dziwne po zobaczeniu tegoż urządzenia.
No. Jakie?
Urządzenie jest, ponieważ urządzenie jest płaskie i jest zrobione tak, że aby usłyszeć godzinę, wystarczy walnąć w jego górę, tak po prostu na odlew nawet, to y, komentarz był taki: wiesz, y, jest to nawet fajne, ponieważ jak człowiek się budzi i chce zobaczyć, chce zobaczyć godzinę, to musi głową się przekręcić, a tutaj tylko walnie w to i od razu do niego dotrze, jaka godzina jest.
No, no to rzeczywiście dość ciekawa koncepcja.
Tak, dość ciekawa koncepcja. Po prostu jak się komuś nie chce po prostu nawet spać, coś go obudzi i chce tylko wiedzieć, która godzina i po prostu walnie w to urządzenie, a ten przycisk jest dość duży, to, bo to jest cała powierzchnia jakby górna tego urządzenia. To on jest tak wpasowany, lekko, lekko, lekko dosłownie wklęsły. I po prostu no nie sposób jest nie wtrafić w ten przycisk. Po prostu. Nie sposób. Bo to jest urządzenie, ja wiem, no w szerokości ośmiu centymetrów, w średnicy ośmiu centymetrów gdzieś. Może troszkę większe, no dziesięć bym dał. I po prostu cała góra tego urządzenia jest... Ojojoj, coś nam tu gra.
O, coś, coś, coś nam tu zagrało nie to, co powinno zagrać. O, a już nie gra.
O właśnie. I po prostu chodzi o to, że to urządzenie jest właśnie... Na górze ma przycisk oznajmiania, taki wielki, na całe, no, zajmujący całą powierzchnię urządzenia. Potem mamy obramowanie takie plastikowe. Na dole mamy głośnik, cztery nóżki i na koło tych nóżek mm, mamy mm, taki przycisk mały, przycisk ustawiania i klapkę od baterii. Urządzenie jest, o, która się tak otwiera i tak zamyka, o. Urządzenie jest zasilane dwoma bateriami L R zero trzy, czyli takimi cienkimi paluszkami. Hmm. Powiem tak, urządzenie jest głośne, za chwilę je usłyszymy. Po włożeniu baterii oczywiście Baterię się wkłada płaskim do sprężynki, więc jest to proste zadanie bardzo. Tutaj jest to bardzo tyflo zrobione. Mało tego, jeszcze jest tak zrobione te, to urządzenie, że każda bateria ma swoją rynienkę. Tak, i jest to takie przegródkowe, no żeby już nie pomylić, że
Więc nie ma problemu, tak, nie ma problemu gdzieś tam z włożeniem tych baterii.
no nie, nie sposób, że tak powiem. No i teraz, ym, aby usłyszeć, jak zegar mówi, naciskamy górę zegara, górę, górę urządzenia, tak, bo urządzenie jest bez wyświetlacza. Ja dodam, że te nóżki są gumowe, takie z takiej gumy grubej, grubszej, grubszej gumy, szorstkiej od dołu. No i teraz jak urządzenie nam mówi.
Godzina dziewiętnasta trzynaście.
Yy, czyli głos Jacek tutaj. Jeśli chcemy datę usłyszeć, to jeszcze raz naciskamy.
Data wtorek jedenastego lipca.
Proszę bardzo. Oczywiście ja, ja wcześniej to urządzenie ustawiłem, żeby nie było. I tak samo
Godzina dziewiętnasta trzynaście.
i sekwencyjnie.
Data wtorek jedenastego lipca.
Teraz jak ja będę...
Data, data, wtorek, data, data, godzina dziewiętnasta, godzina, data, data, godzina dziewiętnasta czternaście.
Ja tak szybko naciskam, żeby pokazać, jak on, jak on reaguje. A jeżeli chcę, yy, za chwilę, bo jak ja przestanę naciskać, to za chwilę usłyszymy taki dźwięk, o właśnie, i wtedy jakby on wraca do swojego trybu podstawowego, czyli yy, tak.
Czyli nam się to resetuje jakby po prostu ta pamięć.
I zawsze po tym dźwięku, yy, bo w tej chwili mam, o właśnie, dziewiętnasta czternaście, jak jeszcze raz nacisniemy, naciśniemy, będziemy mieli datę, ale jak będzie ten dźwięk, który zaraz, o właśnie, usłyszymy, to znowu nacisnę, znowu będzie godzina.
Godzina dziewiętnasta czternaście. Godzina dziewiętnasta czternaście.
Czyli znowu mamy godzinę. Teraz tak, można zegar uśpić, żeby on w ogóle nam nie, jakby zablokować mu wszystkie funkcje, a w tym celu naciskamy górę i trzymamy. I przytrzymujemy, i trzymamy, trzymamy, trzymamy. O, w tej chwili, w tej chwili ja mogę cokolwiek na nim robić i on w ogóle nie reaguje na ani na ustawianie, ani na, co, na cokolwiek. Żeby z powrotem przejść do porządku z nim, czyli nam zaczął oznajmiać, naciskamy górę, trzymamy o trzy, cztery razy i
Trzymamy.
Godzina dziewiętnasta piętnaście.
mamy już komunikat. Teraz tak, jak zegar ustawić? Jak wspomniałem, na spodzie urządzenia mamy przycisk po lewej stronie, trzymając yy, Trzymając klapką od baterii od siebie, a klapką od baterii do siebie, czyli no, jak to powiedzieć, do, do, do swojego brzucha, ten przycisk jest po prawej stronie, między dwoma nóżkami, od spodu mamy przycisk ustawiania. I teraz jak, jak nacisnąłem ten przycisk, mam komunikat ustaw godzinę i teraz górnym przyciskiem tym, którym, który mi ust-, y, oznajmia y, godzinę, ustawiam tą godzinę po prostu.
Ustaw godzinę.
I jak ustawię, to mam y, znowu ustaw godzinę, potem mam sekwencyjnie.
Ustaw godzinę. Ustaw minuty.
Ustaw minuty, ustaw rok, ustaw miesiąc, ustaw dzień,
Ustaw rok. Ustaw miesiąc. Ustaw dzień. Ustaw alarm godzinę.
ustaw alarm godziny,
Ustaw alarm minuty. Ustaw alarm.
ustaw alarm.
Ustaw godzinę.
I potem znowu mamy,
Ustaw minuty. Ustaw rok. Ustaw miesiąc. Ustaw dzień.
ja może pokażę,
Ustaw alarm godzinę. Ustaw alarm minuty. Ustaw alarm.
ustaw alarm i naciskam górę.
Alarm włączony. Godzina szesnasta zero. Alarm wyłączony. Alarm włączony. Godzina szesnasta zero.
Czyli to jest on-off.
Alarm wyłączony.
Tak, ale żeby wyjść z tego trybu, to musimy po prostu chwilę poczekać i za chwilę będziemy mieli dźwięk, piknie i wyjdzie nam do, o, i wyszedł nam do
I to nam piknie.
Godzina dziewiętnasta szesnaście.
godziny. Wy, i wyszedł nam do, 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 do tej, tej, tej godziny, która, która jest. Ym, I teraz tak, y, czy prezentujemy, jak zegar nas budzi?
Myślę, że można zaprezentować, bo,
Możemy zaprezentować.
Godzina
Proszę bardzo.
bo to może być interesujące gdzieś tam.
dziewiętnasta siedemnaście.
E, więc <clears throat> ustawiam
Ustaw godzinę. Ustaw minuty. Ustaw rok. Ustaw miesiąc. Ustaw dzień.
ustaw dzień,
Ustaw alarm. Godzinę.
godzinę
siedemnasta, osiemnasta, dziewiętnasta.
dziewiętnasta, czyli górą.
Ustaw alarm. Minuty. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, dziewiętnaście.
Cały czas naciskam górny przycisk. No, załóżmy. I teraz sobie czekam. <clears throat>
Ustaw alarm. Alarm włączony. Godzina dziewiętnasta dziewiętnaście.
No właśnie. I teraz muszę poczekać, bo ja przypomnę, to urządzenie ma tylko, tak, to urządzenie ma tylko dwa przyciski.
I miejmy nadzieję, że z nas będzie budził.
Ten górny, który oznajmia i przestawia, i ten dolny, który nas prowadzi po menu. E, po prostu i za chwilę, e, za chwilę zobaczycie Państwo, jak ten e, e, budzik budzi.
A ja tylko dodam, że jesteśmy na Skype'ie, gdyby ktoś chciał o coś zapytać, tyflopodcast kropka net, tyflopodcast kropka net. Jesteśmy do waszej dyspozycji, zapraszamy serdecznie.
Całe urządzenie prezentuje się, <clears throat> muszę powiedzieć, bardzo ładnie, bo ono jest ładne, miłe w dotyku, gładkie. Co do kolorów to już nie pamiętam, chyba czarno-białe, o ile pamiętam, znaczy biały i chyba ten przycisk górny, ale to i, i czarne obramowanie, ale to Nie pomnę w tej chwili. To jest taki mocny plastik gładki, pleksa, bym powiedział, bo to coś w tym stylu. Sympatyczna sprawa. Czekamy, aż alarm się ozwie.
A powinien niedługo to uczynić. O!
O, o, o. Tak się odzywa alarm. I yy, jak słyszycie Państwo, nie ma komunikatu. Dopiero będzie komunikat, a jak się alarm skończy. W momencie, gdy nacisnę minutę, minutę.
Ile ten alarm trwa tak mniej więcej? Czy on... Aha.
I teraz, ja go specjalnie nie wycinam, jak ja nacisnę górny ten przycisk do oznajmiania, to on się oczywiście wyłączy. Ale ja chcę, yy, dlatego...
Godzina dziewiętnasta dziewiętnaście.
O właśnie. I już, yy, już alarmu nie ma, yy, że tak powiem. Oczywiście on się ozwie, yy, on się odezwie nam następnego dnia, o tej samej porze. Więc żeby to wyłączyć, należy nacisnąć przycisk ten od dołu,
Ustaw godzinę. Ustaw minuty.
przejść przez sekwencję,
Ustaw rok. Ustaw miesiąc. Ustaw dzień. Ustaw alarm. Godzin. Ustaw alarm. Minuty. Ustaw alarm. Alarm wyłączony.
o, wyłączyć, no i odczekać, aż zegar przejdzie do normalnego trybu swojego. O właśnie, już przeszedł zegar do normalnego trybu. I, i to jest właściwie tyle, co można powiedzieć o tym urządzeniu.
Urządzenie proste, każdy poradzi sobie z jego obsługą.
Yy, banalnie, po prostu powiedzmy proste. Nie najtańsze, nie jest niestety synchronizowane radiowo. Kolejna rzecz, nie jest, um, urządzenie nie jest, nie ma funkcji drzemki. To trzeba powiedzieć. I to, to, to szkoda. Bo tutaj funkcja drzemki, tak zwanego dobudzania, by się naprawdę przydała.
Bo jeżeli zatrzymamy ten alarm, to już on nam więcej się nie odezwie.
No ale producent...
Dopiero po dwudziestu czterech godzinach.
Nie, on się nam mniej więcej... Dokładnie, dokładnie. I y, tak jak y, powiedział mi y, ktoś, kto to oglądał właśnie z moich domowników, że szkoda, że nie ma funkcji dobudzania, ponieważ y, taki budzik, jak tam zacznie tutaj pikać i można w niego, że tak powiem, walnąć y, na oślep, żeby on się, tak powiem, przymknął, tak?
Uciszył.
Uciszył, tak, dokładnie, y, to y, przydałaby się ta funkcja dobudzania, żeby on po prostu tam za pięć minut nam, czy za ileś tam, znowu zadzwonił, aż nas rozbudzi. No niestety, <clears throat> o tym nie pomyślano, tego tu zabrakło, a przecież można by było zrobić dodatkową coś tam funkcję drzemki, włączona, wyłączona i już w tym momencie urządzenie niech nas dobudza i zyska, zyskałoby na swojej atrakcyjności.
Tego tu zabrakło. Niech nas dobudza.
Tak mamy to, co mamy.
Ale na pewno plusem jest prostota obsługi urządzenia.
No i
To myślę, że na przykład no, osoby starsze mogą docenić chociażby.
O, to nie tylko osoby starsze, i tak, takie osoby właśnie, tak powiem, totalnie leniwe. Tu muszę przyznać, producent pomyślał o tym, zrobiono to w kształcie takiej lampki L E D, ja bym to tak nazwał. Można, że tak powiem, nacisnąć cały ten, całą górę tego urządzenia i, i, i naprawdę trafić, to, to nie jest jakiś mały przycisk czy coś wąski, tylko to jest duże. Łatwo, no mówię, nawet z pięści łatwo w to przyłożyć, tak, na oślep.
No ale może już nie demo, może już nie demonstruj, jak to wygląda, jak się w to przywali z pięści.
Nie, demonstrować nie będziemy, nie będziemy. Producent przewidział krótką żywotność urządzenia na tylko lat piętnaście, bodajże do dwa tysiące trzydziestego roku.
I niech ono posłuży tyle czasu.
Na zasadzie tej. I niech ono posłuży tyle czasu. Ja myślę, że przy odpowiednim użytkowaniu, jak ono posłuży rok, to będzie dobrze. Oczywiście, jeżeli ktoś będzie użytkował go bardzo elegancko, to no, może posłużyć bardzo długo. Ja nie mówię, ale ono jest stworzone do używania, do, do użytkowania raczej takiego mniej eleganckiego, <laughs> że tak powiem. Po prostu.
To przypomnijmy jeszcze na koniec tej części naszej audycji, jak się nazywało to urządzenie?
To jest budzik firmy Lumen. Akurat to jest model T K zero zero dziewięć zero trzy. O ile dobrze pamiętam, o ile dobrze pomnę. I to jest urządzenie bez regulacji głośności. Urządzenie naprawdę jest głośne. Jest też model dziewięćset osiem z końcówką osiem i ono jest z regulacją głośności. I, i tym się na razie różni. I jest troszkę droższe. To kosztuje siedemdziesiąt pięć złotych. To, które jest z głośnością, kosztuje siedemdziesiąt chyba osiem złotych, o ile
Tak.
dobrze pamiętam. siedemdziesiąt osiem albo siedemdziesiąt dziewięć, jakoś tak. Tam złotówka. Wszystko na stronie firmy Lumen można, o takie rzeczy można odczytać. lumen kropka waw kropka p l, lumen kropka waw kropka p l. Tam można wejść i sobie w ofercie to urządzenie znaleźć.
A urządzenie prezentował Robert Łabędzki.
No a ja sobie
Dziękuję Ci bardzo, Robercie, za tę część prezentacji, ale oczywiście to nie koniec. Już za chwilę przejdziemy do prezentowania kolejnych mówiących zegarów.
bardziej wyspecjalizowanych urządzeń.
Tak, zatem zostańcie z nami, bo warto.
Tak jest.
Był to TyfloPodcast, pierwszy polski podcast dla niewidomych i słabowidzących. Program współfinansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.